Cześć, mamy mały update w VOXALTER Studio. Próbuję dobić do V3, do nowego modelu od ElevenLabs. On umożliwia pisanie promptów w dialogach, czyli na przykład możemy napisać śmieję się, no i będziemy mieli w głosie najpierw śmiech, a później to, co napiszemy. Różne tam rzeczy można robić, od strzałów pistoletem, po jakieś kaszle, po same emocje, czyli na przykład, że ktoś jest zdenerwowany albo wesoły, spięty. Wszystko w miarę działa. Możemy pisać prompty po polsku. I chciałem po prostu pokazać, jak tego używać, jak to działa. Na razie jest to w takiej fazie troszeczkę beta, bo wspiera to tylko jeden projekt na VOXALTER Studio. Jest to projekt Baldur's Gate i uwaga, zanim się wszyscy zaczną cieszyć, nie jest skończony, nie da się w to na razie zagrać. Stwierdziłem, że po prostu najwięcej w tym dłubie, jestem tak, najbardziej się to da tak naprawdę z tych wszystkich tytułów na szybko wpiąć pod V3, bo V3 to troszeczkę inne podejście do robienia dubbingu. Wcześniej robiłem tak, że każdy dialog był osobno robiony, jakby, czyli każdy jeden dialog był robiony i nie miał jakby żadnego połączenia z tym, co się działo wcześniej lub później po tym dialogu. W V3 jest inaczej. Cała konwersacja jest generowana naraz i postaram się Wam to jakoś pokazać mniej więcej, jak to wygląda. Weszliśmy w projekt i tutaj mamy najnowsze próby jakieś z V3. To jest społeczności, możemy sobie nawet coś przesłuchać. Nie wiem, tu jest jakieś coś dobrego. Tu nie działa.
Dług za śmierć!
No widzimy, że jest chyba lepiej, nie? Nie wiem, czy to coś mamy. To jest jawa, oblicze śmierci, bala. Nie wiem, możemy tego kapitana jeszcze.
Naprawdę to zrobiłeś?
No, już się będzie dało tego słuchać, prawda? Minus V3 jest też taki, że on generuje sporo błędów i jest ich na tyle dużo, że nie odważyłbym się tego robić mechanicznie, czyli że 180 tysięcy dialogów leci sobie przez skrypt i nikt na to nie patrzy i mamy gotowy dubbing. Nie, robię to starą metodą, ale my wszyscy możemy sobie za darmo tutaj wejść, zalogować się, znaleźć dany dialog, daną sekwencję i ją wygenerować tak, by była taka epicka, nie? Nie próbowałem największego. <laughs> Ogólnie wydaje mi się, że największym Przedsięwzięciem będzie zrobić Astoriana wtedy, jak zabija tego swojego pana. Myślę, że to by było epickie i postaram się to zrobić. Wy <laughs> możecie też próbować. Szczerze, nawet jeszcze nie sprawdzałem, czy ten dialog, ta sekwencja jest tutaj. Bo tak naprawdę mam tylko połowę dialogów znalezione. 99 tysięcy z 180. Gdzieś się pogubiłem, ale to jest kwestia błędów w moich skryptach, które szukają tych dialogów. Na pewno da się to jakoś poprawić i myślę, że tam już, wydaje mi się, że już nie będę miał takich kamieni, że nie wiem, jak ruszyć. Myślę, że to już jest kwestia tylko siedzenia i szukania, czemu coś nie działa, poprawiania skryptów i tyle. Dobra, to co? Poprawmy coś może. Dajemy popraw dialog. I ja sobie wymyśliłem Arabelę, tylko wolałbym, żebyśmy my rozmawiali z Arabelą. Ale zobaczymy. A Arabela ma dwa ry? Może jedno. Arabela ma jedno. Dobra. I tak, są zwłoki Arabeli i Arabela. Jeśli skopałem, to zwłoki nic nie będą mieć. Trochę skopałem ze zwłokami, więc tutaj jest błąd. Wiele postaci ma zwłoki, ale nie ma przypisanych do nich dialogów. Nie wiem, czemu tak wyszło, jakiś błąd po stronie skryptów. Do poprawy. I tak, mamy jej dialogi. Pierwsze są z Weaverem, czyli tym Marniej, tak? One są między nimi tylko. Ja bym chciał jakiś dialog z nami. Ej, nie taka była umowa. Może to. Zobaczmy. Czyli taki dialog tak naprawdę nam teraz nic nie mówi. Nie mamy pojęcia, gdzie on występuje, w którym miejscu. Nie wiemy, nie? I wchodzi nowe okno. I to jest Dialog Mode. I Dialog Mode to jest do generowania całego dialogu, czyli używamy tutaj V3. Jeśli chodzi o generowanie tutaj, to jest to starą metodą. Wchodzimy. Otwiera nam się od razu grupa. I tutaj Arabella mówi. Wyjdźmy na razie z niej, bo może ja zrobiłem tak, że jeśli dany dialog należy tylko do jednej grupy, to od razu ją otwieramy, żeby nie klikać po 100 razy. Ale może wróćmy, żeby pokazać, co jest wcześniej. Więc tak, co to znaczy? To znaczy, że wybraliśmy opcję dialogową naucz mnie swoje sztuczki z pnączami, może wtedy zacznę szukać. Tak? Wybraliśmy coś takiego. I ona wtedy mówi, nie taka była umowa, bla, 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 nie? I wciąż nie jest tego dużo, prawda? Ale cała scena rozmowy z nią jest tutaj.
I tu jest tego trochę, tak? Wszystkie zera to jest koniec rozmowy. Tak naprawdę. Dodatkowo na każdej grupie widać, kto zaczyna daną sekcję. Czyli player to my, tak? I jeśli poszukamy startu, to to jest początek całej rozmowy. Oczywiście początków może być kilka. Może to być zależne od wielu rzeczy tak naprawdę. Od kwestii, gdzie jesteśmy, pewnie nawet kim gramy, w jakiej misji jesteśmy. Może już drugi raz z nią rozmawiamy, więc inaczej się zaczyna. Czyli klikamy na Arabelę i Arabela zaczyna do nas mówić, nie? Więc możemy... To jest możliwe, że na przykład po misji, jak już znaleźliśmy tą mamę i tatka, wchodzimy tutaj, tak? I widzimy, że ona zaczyna. Hej, gdzie mama i tatko? Znalazłeś mamę i tatka. Nie? I to jest jedno po drugim. I teraz możemy sobie zobaczyć, jakie opcje dialogowe mieliśmy po tym ostatnim pytaniu, tak? I mamy kilka. Jeszcze nie znalazłem. Zacznę dopiero szukać, jak mnie nauczysz, nie? Twoi rodzice nie żyją. Oni odeszli. Widzicie, mamy tego trochę, no nie? To jest troszeczkę dziwne, że to jest 0 i end. Czyli Arabella nic niby nie odpowiada na to. Nie wiem, tak wychodzi ze skryptów. I tak, wiele dialogów w tych grupach może się powtarzać. To też jest taka rzecz jedna. Dobra, no to co? Spróbujmy coś może. Jeszcze nie znalazłem. Może, że nie żyją. Może tam będzie coś płakać, nie? To dodamy jej jakiś płacz. Wybierzmy sobie te dialogi do edycji. Trzeba wybierać dialogi do edycji, bo nieraz w grupie jest ich bardzo dużo. Rekord to jest chyba 169. Tak mi się wydaje. To jest Asturiana na samym końcu gry. Edytujmy je. I tak, zobaczmy w ogóle, jak brzmiał oryginał.
No. No, no, no!
Panika. Panika. Łamiącym głosem. Zobaczymy, nie? Dobra. Nie wierzę ci. O, to zobaczmy, jak było oryginalne.
I don't believe you.
Szok. <laughs> Albo zszokowana.
Tu jest. W ogóle zobaczmy też, jak był oryginał, nie? Czyli to, co ja...
Nie wierzę ci.
No to bez sensu.
Nie, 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 nie.
No to zobaczmy, jak to wyjdzie w V3. To trochę trwa. V3... A tu akurat szybko chyba pójdzie. Albo myśliłem. Nie, dobra. I tak, V3 nam wygenerowało pełne dialogi. Tak naprawdę. Jak widzimy, tu jest.
Nie. Nie, nie, nie. Nie wierzę ci. Koniec.
To jest akurat chyba przykład złego. Końce są na końcu, <laughs> bo czasem ucina dialogi. Cały dialog jest robiony jako jeden i ja go muszę sam pociąć. Robię to skryptami i czasem one średnio działają, dlatego jest opcja tutaj ich pocięcia dodatkowo. Nie? Przesłuchajmy, na przykład piątka, ogólnie 5 generacji się powinno zrobić, piąta się nie zrobiła, to znaczy, że nie udało się jej pociąć.
Nie. Nie, nie, nie. Nie. Nie, nie, nie.
Oj, to jest spoko, nie?
Nie. Nie, nie, nie.
Też ciekawe.
Nie. Nie, nie, nie.
Możemy tutaj czytać wykrzyknik. No jest, nie wierzę ci. Zobaczmy.
Wierzę ci.
Jest ucięte.
Nie wierzę ci. Nie wierzę ci. Nie wierzę ci. Nie wierzę ci.
No tu by też chyba trzeba było jeszcze raz. Dobra, to wybraliśmy tą jedyneczkę, trójeczkę, tak? To wygenerujmy jeszcze raz. Co się stało? Jedyneczkę wybraliśmy, więc zostaje jeszcze do namysłu, a wszystkie inne, które odrzuciliśmy, zostały właśnie usunięte. Tutaj widzę, że jest problem ogólnie z cięciem. Może trzeba tu jakąś dać pauzę. Albo tutaj pauzę. Ale dobra, mamy dwie generacje.
Nie. Nie, nie, nie. Nie. Nie, nie, nie.
To nie wiem, czy nie jest lepsze. Nie, tylko ucięte. Można tutaj zrobić jeszcze. Widzimy, ona tu jeszcze oddycha, nie? Więc zapiszmy, patrzmy.
Nie. Nie, nie, nie.
No i jest git, nie?
Nie wierzę ci. Nie wierzę ci. Nie wierzę ci. Nie wierzę ci.
No i spróbujmy wygenerować jeszcze z tą pauzą. Zobaczymy. Dajmy tu może też wykrzyknik.
Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, ile też generacji teraz zrobi. On robi między 1 a 5. Oj, teraz zrobił tylko jedną. No, zaraz gorzej to idzie.
Nie. Nie, nie, nie. Nie. Nie wierzę ci.
Spróbujmy jeszcze raz. Bardzo mało ich generuje. Coś tu musi być dziwnie. Zobaczmy.
Nie. Nie. Nie, nie. Nie. Nie, nie, nie. Nie. Nie, nie, nie. Nie. Nie, nie, nie. Nie wierzę ci. Nie wierzę ci.
No, ja bym jeszcze tą drugą generację tylko poprawił. Tak. Czyli...
Nie. Nie, nie, nie.
I trzecią nie wierzę ci. Tu jest błąd. O. I można zrobić tak.
Nie wierzę ci.
I co teraz? Ja bym to dodał. Myślę, że jest w miarę. Send. I została wysłana. Możemy teraz wyłączyć. Przejść sobie do strony głównej. I moje poprawki. I tak. Gdy już mamy naszą poprawkę, to jest oryginalny tekst, tak? A nawet nie, to jest ten tekst, który wpisaliśmy, tylko wyłączyliśmy wszystkie te emocje, tak? W przyszłości pewnie dodam osobne okna do tekstu, a osobne do tego, co ma być generowane. Bo może akurat chcielibyśmy tu kropkę, nie? No. Dobrze, możemy to odsłuchać oczywiście.
Nie wierzę ci.
Nie wierzę ci.
Chyba jest lepiej, nie?
Nie, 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 nie.
Nie. Nie, nie, nie.
No, więc można się fajnie bawić. Jeszcze z takich przykładów zróbmy, jest Arabela też w sumie, ale w sumie marniej. O, to często generuję, <laughs> więc zobaczmy. Czyli tak, co tu można zrobić?
Spluwa może, nie? Może płacze, co? Takie silniejsze emocje. Płacze, nie rozumiem. Strzela z pistoletu. Mógłby się znowu śmiać. <laughs> Nie wiem, co mu tutaj dać. Jakąś taką inną, nie? O, może kaszle. Kaszle. Tu możemy jeszcze kicha. To jest bardziej na pokaz, nie będę tego wysyłał. Chcę, żebyście zobaczyli możliwości. Chwilę się robi, bo tu już jest więcej. Więc trzeba mieć cierpliwość. I czasem jest tak, że on tutaj na przykład się zamrozi w tym momencie, tak? I o, widzicie, teraz się udało po 5. Tam po prostu może za krótkie były te dialogi i dlatego miał taki problem.
Nigdy dotąd nie spotkałam kościotrupa. A czy jesteś... Ty? No wiesz, martwy?
No i jak widzimy, z tego splunięcia nie było.
Nigdy dotąd nie spotkałam kościotrupa. A czy jesteś... Nigdy dotąd nie spotkałam kościotrupa.
Też nie było.
A czy jesteś... Nigdy dotąd nie spotkałam kościotrupa. A czy jesteś...
Dziwnie splunęła.
<laughs> No wiesz, martwy? Nigdy dotąd nie spotkałam kościotrupa. A czy jesteś...
Splunęła.
<clears throat> No wiesz, martwy?
No i jak widzimy, piątka tutaj weszła, nie? Zobaczmy teraz piątkę tu.
<laughs> Nie jestem kościotrupem. Nie jestem ani martwy, ani nieumarły. Ani żywy, ani nieżywy.
No to beknięcie tu nie wyszło w ogóle, nie?
<laughs> Nie jestem kościotrupem. Nie jestem ani martwy, ani nieumarły.
No to beknięcie nam chyba nie wyszło.
Żywy.
Nie rozumiem. Nie rozumiem.
Przeładowanie było.
Nie rozumiem. Nie rozumiem. Nie rozumiem.
Zrozumiesz.
Przeładowanie.
Zrozumiesz.
Tu był strzał.
Zrozumiesz.
Tu też strzał.
Zrozumiesz.
Lepiej nam tu będzie, bo chyba ewidentnie się zgubił.
Tu mamy ten kaszel jego, nie?
Koniec.
Koniec, nie wiem, bo mówiłem już wcześniej. Czasem przecinać dialogi, więc zawsze się kończy końcem, ale to staram się wycinać. Funkcja, która to sama tnie, jest taka, no pewnie nie jest idealna, ale dlatego macie właśnie taki mini edytorek. Można tutaj przesuwać, można też add blank zrobić i na przykład ominie tą ciszę wtedy, jak zapiszemy, nie? No, więc takie narzędzie. Możecie się bawić, dajcie znać, co myślicie, a ja chyba tego nie będę na razie usprawniał. Wydaje mi się, że się skupię dalej na szukaniu dialogów. Mam jeszcze 80 tysięcy ponad chyba do znalezienia, więc może jak znajdę i już jak wszystko będzie na miejscu. Też są te błędy z postaciami, które nie żyją, ale nie mają dialogów. No, troszkę jest do poprawy. Może nawet, o, najfajniej to by było w ogóle dać wam możliwość tutaj gdzieś zgłaszania błędów. Jest niby metoda zgłaszania błędów. Jak chcecie zgłosić błąd, to tu jest do zgłaszania błędów. No. Dobrze. No to ten. Miłej zabawy w dialogi. Nie wiem, mnie to jara <laughs> ogólnie, że sobie mogę coś napisać i to jest... Aha, jeśli chodzi o limity, nie ma żadnych. W sensie jest odgórny limit, ale raczej go nie osiągniecie. Dobrze. To tyle. Na razie.